Uwaga młodzi ekonomiści! Zapraszamy na spotkanie pod tytułem Ludzie sukcesu.
Będzie miła atmosfera, odbędzie się koncert Rihanny.
Przewidziane są konkursy z nagrodami. Dla każdego darmowy poczęstunek. I na wykładzie Rihanna opowie nam, jak doszła do sławy.
Jak przyjdziecie, nie pożałujecie. Gwarantowane niezapomniane wrażenia. Spotkanie odbędzie się w gimnazjum nr 4.
Wszystko? Dla kogo to spotkanie?
Grupa pierwsza.
Dla kogo to spotkanie?
Młodych ekonomistów.
Dla młodzieży, tak? Okej. Dobra, dzięki bardzo.
Czy chcesz poznać tajniki sukcesu Roberta Kubicy? Człowiek, który podbił świat.
Spotkanie ze sławnym rajdowcem.
Zdjęcia z Robertem Kubicą przy bolidzie.
Do wygrania wyjazd na Grand Prix.
Poczęstunek z McDonalda.
Dla wszystkich uczestników czapki z autografem Roberta Kubicy.
Pokaz driftu rajdowca.
Takiej wiedzy nie nauczysz się w szkole.
Okej, dziękuję bardzo. Znowuż pytanie, dla kogo zorganizowana jest ta impreza? Nie, Robert Kubica będzie w niej występował. Dla kogo jest zorganizowana? Kto ma przyjść? Słucham? Dla każdego chętnego, tak? Dobra, okej, dziękuję bardzo.
EUD, codziennie wysokie oceny. Kopalnia Węgla Brunatnego w Bełchatowie organizuje spotkanie pokazowe dla najmłodszych przedsiębiorców, na którym pojawi się dr Rafał Mrówka. Odbędzie się wykład na temat wizerunku firmy oraz będzie wiele konkursów z cennymi nagrodami, np. cukier, MP3, laptop. Zapraszamy uczniów klas piątych i szóstych. Miejsce spotkania PG4, godzina 16, czwartek 18.03.2012 rok.
Okej, dziękuję bardzo.
Event będzie zorganizowany dla uczniów klas 4-6 SP. Nasze hasło to EUD lepsze jest niż jakikolwiek pies. Na koniec semestru jest pisemny test, w którym najlepszy student otrzyma netbooka, drugi aparat fotograficzny, trzeci telefon, a reszta uczestników upominki. Na zajęciach będziemy mówić o ekonomii i zarządzaniu. Specjalny koncert przy hali Energia wystąpią Beyoncé, Phil, Shakira, Lady Gaga, Metallica, darmowy poczęstunek, Ekonomiczny Uniwersytet Dziecięcy, grupa czwarta.
Dziękuję bardzo.
EUD Nauka może być fajna. Zorganizowanie dyskoteki dla uczniów Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego oraz dla wszystkich zainteresowanych. Główną atrakcją będzie gwiazda wieczoru Kamil Bednarek wraz ze swym zespołem. Odbędzie się koncert, a także pokaz taneczny dla chętnych, karaoke. Najlepsi zostaną docenieni przez gwiazdę wieczoru i wystąpią w jego nowym teledysku. Na pewno nie zabraknie mnóstwo dobrej zabawy i smacznego poczęstunku. Zapraszamy serdecznie do Manhattanu.
Festyn promujący EUD. Jest nauka, jest zabawa. Przewidziane konkursy z ciekawymi nagrodami, poczęstunek. Koncert Kamila Bednarka, wykład znanego profesora Adama Małolepszego. Zapraszamy wszystkich głodnych wiedzy. Festyn odbędzie się 16 maja 2011 roku.
Dla kogo?
Dla wszystkich głodnych wiedzy.
A tak troszkę bardziej precyzyjnie?
Dla młodzieży.
Dla młodzieży, okej.
Sponsorzy PGE, Warka, Lech i Tymbark.
Event w EUD. Droga młodsza młodzieży. Czy wiecie, że w naszym EUD nie tylko nauka, ale i zabawa liczy się?
Wykłady prowadzone są przez znanego i lubianego pana doktora Mrówkę. W trakcie tych zajęć każdy może się udzielać. Aktywność jest tutaj nagradzana upominkami. Zapraszamy na najbliższe dni Bełchatowa, na których prezydent miasta nagrodzi najlepszych studentów Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego.
Gwiazdą tego wydarzenia będzie obecnie absolwentka tego uniwersytetu, Rihanna.
Wykłady odbywają się w każdą środę miesiąca.
Wszystko?
Piknik EUD odbędzie się koło Szkoły Podstawowej nr 12 w sobotę. Atrakcje dla osób w różnym wieku typu Wesołe Miasteczko. Różnego rodzaju konkursy, omówienie zajęć EUD i zachęcenie do nich, wizyta tajemniczego gościa, darmowy poczęstunek, grill, wstęp wolny.
Każdy chciałby tam być, każdy chciałby. Sponsorzy to jest elektrownia i kopalnia Bełchatów. Jest tam wielki odjazd i tylko u nich są <laughs> jedyne koncerty Eminema bezpłatnie. I dziękujemy Kropowskim.
Jest nauka, jest zabawa. Zapraszamy wszystkich uczniów szkół podstawowych na otwarty wykład Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego. Dla najbardziej aktywnych przewidujemy nagrody.
Przychodząc na wykład, zyskujesz wiedzę. Przyjedzie Rafał Mrówka wraz z Robertem Kubicą. Spotkanie odbędzie się w hali Energia. Więcej informacji na www.uniwersytetdziecięcy.pl.
Jeśli chcesz poczuć się jak student, dołącz do nas.
Event jest skierowany do uczniów klas piątych i szóstych szkół podstawowych. Na zakończenie zajęć odbędzie się konkurs, w którym można wygrać markowego netbooka.
Zajęcia są bezpłatne. W czasie zajęć odbędzie się interesujący wykład oraz współpraca z notariuszami. Na ostatnich zajęciach odbędzie się egzamin podsumowujący wiedzę. Zapisy na www.uniwersytetdziecięcy.pl.
Wszystko? Dziękuję bardzo. Słuchajcie, poszliście jakby w różnych kierunkach, bardzo dużo różnego rodzaju koncertów. To nie jest zły pomysł, żeby były koncerty, natomiast to, czego mi troszeczkę zabrakło, to związku pomiędzy tymi koncertami z samym Uniwersytetem Dziecięcym, przynajmniej w niektórych prezentacjach. Pamiętajcie, że celem waszym było promowanie Uniwersytetu Dziecięcego. W związku z tym może być koncert, ale z tego koncertu musi wynikać informacja, przekaz do uczestników. Warto przyjść, uczyć się w trakcie Uniwersytetu Dziecięcego. Bardzo fajna rzecz w tej dziewiątej prezentacji. Wykład połączony z jakąś znaną osobą, z celebrytą, ale jest też ten wykład merytoryczny. Oczywiście na ile to byłoby realne, żeby ze mną przyjechał Robert Kubica. Chciałem mieć takich znajomych, ale od razu mówię, że nie mam. Natomiast sam pomysł, żeby ściągnąć celebrytę i na celebrytę przyciągnąć ludzi do imprezy, na której się mówi o Uniwersytecie Dziecięcym, bardzo fajny. Co jeszcze mi się podobało? Bardzo mi się podobało również prezentacja grupy siódmej, która dla odmiany była bardzo, powiedziałbym, że bardzo taka realna. Dlatego, że to, że prezydent nagrodzi najlepszego absolwenta poprzedniej edycji i odbędzie się to przy okazji jakiegoś publicznego forum, tu Dni Bełchatowa zdaje się były, jest rzeczą absolutnie realną, a przy okazji dzięki temu głośno się mówi o całej imprezie, jaką jest Uniwersytet Dziecięcy, więc bardzo realistyczne, bardzo fajnie zrobione. Podobało mi się na przykład też w grupie piątej, podobało mi się ta dyskoteka, na której przyprowadzaliście oprócz absolwentów, czy też byli tam oprócz absolwentów, byli również znajomi absolwentów, którzy mogli być potencjalną grupą docelową kolejnych tego rodzaju wydarzeń, kolejnych uniwersytetów dziecięcych. Natomiast tam mi trochę zabrakło na przykład tego związku właśnie z tą merytoryczną stroną Uniwersytetu Dziecięcego.
Tyle, ale w ogóle wszystkie prace były bardzo fajne, wszystkie mi się podobały. We wszystkich rzeczywiście coś się działo, był ten element jakiegoś wydarzenia, który przykuwał uwagę otoczenia. O to właśnie chodziło. Dziękuję bardzo.